Lubisz Legalisa, ale masz wrażenie, że nie wykorzystujesz go w stu procentach? A może dopiero rozpoczynasz pracę z tym systemem i chcesz, abym pokazał Ci najpotrzebniejsze funkcje? Twój klient często dzwoni z trudnymi pytaniami, a Ty potrzebujesz dobrego źródła informacji, aby mu pomóc? Jeżeli chociaż na jedno z powyższych pytań odpowiedziałeś tak, to znaczy, że moje szkolenie jest dla Ciebie. Dla swojego klienta szukasz interpretacji podatkowych na następujące zagadnienie. Odliczenie V A T na auto elektryczne. W okno wyszukiwarki lepiej wpisać słowa odliczenie V A T. Następnie kliknij w lupę. Z lewej strony ekranu przejdź do kategorii Interpretacje. W pole Szukaj w wynikach wpisz auto elektryczne. W ten sposób Twoich wyników będzie nie tylko więcej, ale będą jednocześnie bardziej konkretne. I pamiętaj, wiedza jest w cenie. Zamów bezpłatne szkolenie.